Jak ja nienawidzę jesieni. Ja tak samo. Miau, ja tak samo. Ciągle pada deszcz, są kałuże, jest brudno, no po prostu się nie da wytrzymać. No i jeszcze ta zmiana czasu. Ja pamiętam, jak chodziłam do straszywówki, to jak chodziłam do szkoły, to było ciemno. Jak wracałam ze szkoły, to też było ciemno. Miau, no właśnie, porażka. No i jeszcze te kiepskie oświetlenie. Ja nie mogę, jakie wy macie problemy, tego się po prostu słuchać nie da. No to tego nie słuchaj i tyle. Nie, mam lepszy pomysł. Zamknij się. Sama się zamknij. Ło, ale to było mocne. Miau, Rita, jaki masz znowu problem? No właśnie, weź się ogarnij. Żałosne jesteście.
No dobra, pozwiedzaliśmy sobie szkołę tak na szybko. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytanie, no to możesz mi je zadać teraz. Jesteśmy teraz w sali gimnastycznej, no i tutaj jest twoja klasa. No i jak widzę, same dziewczyny są, więc w sumie <laughs> masz nawet fajnie. Więc no, w sumie to chyba tyle. Masz jakieś pytanie? Nie, nie, nie mam pytań, ale znając moje życie, na pewno się jakieś pojawi, jak już sobie pójdziesz. A tak w ogóle to dziękuję ci za takie szybkie oprowadzenie i... No i w sumie to tyle. Miło było poznać. No dobra, no to ja już sobie pójdę, bo w sumie lekcje są i ja już jestem <laughs> spóźniony. Jakby co, to śmiało pytaj. Dobra, to narka.
Uuu, nowy chłopak.
Dzień dobry, klaso.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No dobrze, no to ustawcie się w dwóch szeregu. Przepraszam, mam na imię Dylan, jestem nowy i mam chodzić do tej klasy. Witaj, Dylan, miło mi cię poznać. Mam na imię Tommy i będę ciebie uczyć wychowania fizycznego. Jeżeli masz strój na WF, to proszę cię, idź do szatni, przebierz się, okej? No dobrze. No dobrze, no to czy ktoś nie ćwiczy?
Ja nie ćwiczę.
Rita, znowu? O ile się nie mylę, już wykorzystałaś wszystkie nieprzygotowania. No niestety, dzisiaj będzie jedynka.
Trudno.
No dobra, Rita, siadaj na ławkę. No dobrze, klaso, jak już przyjdzie Dylan, no to zrobicie 10 kółeczek wokół sali. Jestem już gotowy. Dylan, nie zapomniałeś o czymś? Nie, jestem gotowy. No a czapka? A co z nią nie tak? Dylan, musisz ściągnąć tą czapkę. Czapka nie jest elementem stroju na WF. Chyba jakbyśmy wyszli na dwór, na zewnątrz, na przykład w takie chłodniejsze dni, to wtedy możesz włożyć tą czapkę. Ale teraz ćwiczymy w sali gimnastycznej, więc ją ściągnij. No ale ja nie mogę. Dlaczego? No bo ponieważ jest... Zimno mi w głowę, o. Dylan, nie wygłupiaj się, ściągnij tą czapkę. No ale ja naprawdę nie mogę.
No to ja ci ją ściągnę. Haha, łysol.
Astranowa, jak ty się znalazłaś w tym parku i co ty tam robiłaś?
Zgubiłam się.
Jak się zgubiłaś?
Miałam problem z teleportem.
Jaki teleport? O czym ty gadasz?
To może inaczej. Ja i moja rodzina mieliśmy się tutaj przeprowadzić na ziemię.
Uuuu.
Tak, to były moje plany. Zgubiłam je.
No to jak chciałaś się tutaj przeprowadzić z rodziną, no to gdzie są twoi rodzice?
Oni są w domu, u siebie.
I nie szukają ciebie?
Nie, dlatego, że na pewno nie wiedzą, że ja tutaj jestem.
Czekaj, to znaczy, że co, rodzina nawet nie wie o tej przeprowadzce?
Wiedzą o przeprowadzce, ale nie wiedzą, że ja tutaj sama przyleciałam.
Uciekłaś z domu?
Nie, po prostu chciałam zobaczyć, jak tutaj jest na ziemi.
Uuu.
No bo jak się dowiedziałam o przeprowadzce, to po prostu było mi smutno.
Ach, przeprowadzki, znam ten ból.
No właśnie, mam szkołę, kosmicznych przyjaciół, nie chcę ich opuszczać.
No to dlaczego sama tutaj przyleciałaś do nas?
No bo chciałam zobaczyć, jak tutaj jest. Czy będzie lepiej, czy gorzej.
No i jak wrażenia?
Jestem przerażona.
A bo niby czemu, bo gorzej u nas?
Nie, nie, nie o to chodzi, źle mnie zrozumiałaś.
To o co chodzi?
No bo nie wiem, jak wrócić do domu, zgubiłam swój sprzęt.
No właśnie, a ja jej pomagałam to znaleźć.
A co to jest? Jak to wygląda?
Jest fioletowe i około takiej wielkości.
Uuuu.
No dobra, okej, tylko wiecie co? Będziemy musieli to przełożyć na jutro, no bo już jest za ciemno.
Głupia zmiana czasu.
O właśnie, przypomniało mi się, Astranova, mam takie jedno pytanie, czy to ty zniszczyłaś huśtawkę?
Huśtawkę? Nie, to nie ja, to jakieś inne dziewczyny.
Jakie dziewczyny?
Jedna wysoka blondynka, a druga niska, czarne włosy.
Żanetka i Duchess.
Żanetka i Duchess.
No co za małpy?
Dobrze, dzieci, zaczekajcie tutaj, a ja zaraz przyjdę.
Dobrze, proszę pani.
Dobrze, proszę pani! Jej, nie mogę się doczekać tej imprezy.
No, ja też się nie mogę doczekać. No, ja też, będzie można się powygłupiać. Choć tak szczerze mówiąc, ja bym poszedł na tą imprezę dla starszych.
Jak to dla starszych? Nie możemy tam iść.
No wiem, szkoda. Choć w sumie z drugiej strony, gdybym tak został po lekcjach tutaj w szkole, na przykład powiedziałbym mamie, że na przykład Chloe pozwoliła mi zostać u niej w pokoju, no to może wtedy bym jakoś na tą imprezę się dostał. Co? Chcesz iść na imprezę dla starszych? No, a czemu by nie?
Ha! Zapomnij! Nigdy tam ciebie nie wpuszczą. Koralina, odczep się w końcu od nas.
Ha, a tak w ogóle za kogo ty się przebrałaś? Za baletnicę na Halloween? <laughs> Haha.
Po pierwsze, Halloween już było dawno, a po drugie, nie będę się przebierała za takie paskudy jak wy.
To ty jesteś paskudna.
No właśnie, idź sobie stąd. Ha! Jesteście dziwni.
Dobrze, dzieci, już jestem. Okej, to możemy już iść. Ej, dziwne to było, co nie? Z tym chłopakiem. Miau, no trochę. Moim zdaniem Rita nie powinna czegoś takiego robić. I jeszcze na dodatek głupio się z niego śmiała. No, upokorzyła go. Miau, nie wiem dlaczego uciekał. Co z tego, że jest łysy? Mój tata też jest łysy, no i...
Ej, a może on jest chory? A może ma raka i bierze chemię? Miau, to by wyjaśniało brak włosów. Biedaczek. No, straszne to jest. Miau, najgorszemu wrogowi bym tego nie życzyła. Hejka! A wy to co, bliźniaczki? No, jesteśmy bliźniaczkami z filmu Lśnienie. Chodź, pobawisz się z nami. Ej, no fajnie wyglądamy, co nie? Halo? Halo? Cześć.
Cześć, jestem Perry.
A ja Pearl.
Dwie głowy.
I jeden cel. Miau, cześć, jestem Tami, Skara, Lorna, Bunny i Maddie, najlepsze psiapsiółki. Hej, wiecie, gdzie jest pokój pani dyrektor? To tam, pierwsze drzwi po prawej stronie.
Okej, dzięki.
Wow, ja też bym chciała taką drugą głowę mieć.